Witajcie kochani, mam na imię Angelika, mam 43 lata i na moim kanale będę opowiadała Wam o zdrowej żywności. Zdrowa żywność jest to temat bliski mojemu sercu, ponieważ 20 lat temu udało mi się stracić 30 kg i do tej pory utrzymuję tą samą wagę. Aby schudnąć, nie potrzebowałam żadnych środków odchudzających ani medykamentów. Wystarczyło ograniczyć cukier i wprowadzić zdrowszą dietę, a także więcej ruchu, do czego Was zachęcam. Dziś zaprezentuję Wam inulinę, gumę guar, błonnik bambusowy i skrobię oporną, które przyspieszają trawienie i pomogą Wam w odchudzaniu. Zapraszam Was na stronę cocofarmshop.com, gdzie znajdziecie produkty, które pomogą Wam zachować zdrowie i smukłą sylwetkę.